Kto chce gazetę z wiadomości Super Zings? Ja poproszę. Dziękuję. Mam gazetę. Sobie przeczytam tutaj. Albo pod sosną. Moją ulubioną sosną. Okej. Czytam. Co? Wielki pojazd Monster Roller będzie jechał do bazy Kid Fury'ego. Dzisiaj będzie omijał Kaboom City. Tą drogą. Gdzie jest posterunek policji? Złodzieje uciekli z więzienia, to ja wiem. Co? W dodatku jeszcze nowy złoczyńca z drużyny Kid Fury? Nie! Mam już tego dosyć. Ach. Robię kulę i... Hej, zejdź. Okej, a co? Już jestem. Słuchaj, są trzy problemy. Raczej dwa, bo trzeci to wiemy. Po pierwsze, Monster Roller będzie w naszym Kaboom City i dotrze do bazy Kid Fury'ego i dodatkowy złoczyńca z Kid Fury leci do czego? Do bazy Kid Fury'ego. Będzie ich więcej, nie mogę. A jeszcze jedna sprawa, którą nie było w gazecie. Nie ma śniegu, a jest zima, a dzisiaj Barbórka. W ogóle. Hej, zaraz, zaraz. Mogę dotrzeć tutaj na górę. I będę sobie spędzał czas. Hurra!
To pakujemy się. Pakujemy? A dlaczego? Chyba wiesz dlaczego. Nie wiem. Wszystko ci wytłumaczę. Na razie się pakuj. Okej. A, już wszystko rozumiem. Tak. Jesteśmy w górach. Mhm. To są góry. Bardzo fajne góry. A w ogóle co będziemy tutaj robić? Będziemy się bawić w śnieżki? Nie. Może będziemy skakać po rampach. Po rampach. Bardzo fajny pomysł. Kto pierwszy? Może ty. Okej. Wow, ale fajne. Ja teraz. To jest śnieżna rampa. Uuu, ale fajnie. Tylko motor się przewrócił. To będzie fajnie. No. Połapiemy sobie zinksy, kiedy dotrzemy. Co, ty nie będziemy łapać. Fajny bardzo program. No. Zaraz będziemy w Kaboom City i jeśli się skończy Kaboom City, będziemy do celu. Kości. Odcinek trzeci. Lubię program. Ten program to wyłączamy. Przecież nie da się psuć oka. Jak panu daje, no, nie chcę, żeby pan nosił okularów. Przecież ja nie noszę. Teraz to muszę siedzieć. Ała!
O, o, to za małe te miasteczko, maniunio. Przecież nie będziemy dzisiaj robić kłopotu. Ten pojazd też. Słuchaj, plecak. Chyba się... Jest korek chyba jakiś. Korek? Nie jest korek w ogóle. Patrz, patrz. Zobacz. Tutaj chyba nasz Monster Roller ma takie, tutaj takie krystaliczne coś. Tutaj możemy patrzeć, patrzeć i są takie kraty. Widzisz? Jest za mała droga na ten pojazd. To jak tutaj, no, przejedziemy? Mamy skrót zrobić? Skrót. No, tylko chociaż jest woda. Tam dalej, na tych dwóch skrótach. A, wielka szkoda. To czekamy. Albo trąbimy tip, tip. My trąbimy trip, trip. I wiesz, Enigma? Ja naprawiłem te wszystkie samochody i dostałem nową farbę srebrną, którą siebie pomalowałem. Byłeś bohaterem. Typ, typ. Co to w ogóle? Czy to jest auto? Ktoś chce, żebym naprawił? To sprawdźmy. Ja nie mogę, co tu się w ogóle dzieje? Dlaczego tak robisz? Myślę, dlaczego wybudowali taką małą drogę. I jeszcze myślę, dlaczego są takie wielkie. Chodźmy po pana komendanta. Okej. O, witajcie. Chcecie pograć w zgadywanki? Polega na tym, żeby odkryć kartę i włożyć te kolory.
I potem zgadnąć, jakie są napisy. O, fajna, ale mamy tu mały kłopocik. Gdzie jest pan komendant? Pojechali w góry. Razem z odznakiem policyjnym. Mamy tutaj korek. Dwa pojazdy utknęły, bo jest za mała droga. Jakie? Chodźcie zobaczyć. Ale duże te pojazdy w ogóle. No, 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 są duże. Nawet ten jest prawie wyższy od posterunku. I prawie od innych budynków Kaboom City. No matko, co zrobimy z tymi pojazdami? Przecież do dwóch skrótów jest woda. Trzeba zbudować most? A może pojadą w góry i potem, zobaczcie, będą jechać tak w góry, w góry, w góry. Zejdą na dół, będą jechać przez falę. Będą potem ominą. Potem trochę wejdą na to. Nie wiem, czy oni tą sztuczkę. Trochę będzie niefajnie. Do góry, do góry i będzie ich baza. O tutaj. Muszę powiedzieć. Hej, słuchajcie, koledzy. O co chodzi? Co chcecie? Mamy tu poważną sytuację w ogóle. Jak widzicie. Wiem, jak możecie dotrzeć. Przez góry najpierw, potem no przez taką rzecz, jak zobaczycie, ale jaką? No takie niebieskie coś w ogóle. Z takim pudełkiem zielonym. A potem zrobicie tak, że taką sztuczkę razem z tym pojazdem nie będzie trochę fajnie i dotrzecie do bazy. Bardzo fajny pomysł. No to zaczynamy.
O mamiunio, czemu chciałeś kierować? Nie umiesz, zderzyliśmy się, kolego. Halo? Hej, słuchajcie, będziemy jechać przez góry. Będziemy mówić, gdzie dalej, ok? Przez góry? Czy nie trafimy do rzeki? To jest przecież pudłowe miejsce. Spokojnie, będzie okidoki. Dobra. Wow! Uwaga! O maniunia! To jest chyba najgorsza trasa, nic nie widzę. Ja tu poleżę. Ja też. Nudzi mi się. Jedziemy! Wszystko będzie ok. Ale dlaczego pojechali? Nie wiem. Jupi, jest fajnie właśnie. Poskakać na rampie. Bip, bip. Co to? Jedziemy przez góry. A! To ta ciężarówka, którą pisali w gazecie w ogóle. Tip, tip. Monster Roller. Bałwan, którego ulepiliśmy. Złapali. Złodzieje. W ogóle są. Popsuli nam zabawę. I zniszczą cały Kaboom City. A w ogóle po co się przejmujesz? Wszystko będzie okej. Rozpuszczą nam bałwana. Au! I nawet tą ścianę zrobili. Nie, sama to była. W następnym odcinku co jeszcze się wydarzy? Cóż, ja nie mam tego pojęcia.